Latarka czołowa to obok dobrego noża podstawowy sprzęt dla każdego miłośnika pieszych wycieczek czy outdooru. Ale dzisiaj skupimy się na tym czysto outdoorowym aspekcie wykorzystania czołówki. A konkretnie mówiąc, latarki Black Diamond Spot 325. Jednak nie będzie to taki typowy test na zasadzie sprawdzenia funkcjonalności, trybów świecenia i ogólnych warunków użytkowania. To oczywiście też, ale pójdziemy o krok dalej i zrobimy taki hardkorowy crash test, żeby sprawdzić, co potrafi ta latarka i co jest w stanie wytrzymać. A robimy to po to, żebyście wy już nie musieli wykonywać takich testów, ale żebyście mieli świadomość, co potrafi wytrzymać ten sprzęt. Zanim jednak przejdziemy do tych testów, przyjrzyjmy się latarce i zobaczmy, jakie ma parametry. Jak sama nazwa wskazuje, Spot 325 świeci mocą 325 lumenów. Producent zaprojektował ten sprzęt głównie z myślą o wyprawach w teren i tak będziemy ją testować. Pierwsze wrażenia bardzo dobre. Szeroki, elastyczny, przyjemny w dotyku pasek, niewielka, zwarta budowa, duży zakres kąta nachylenia latarki. Bardzo wygodnie leży, pasek jest miękki, elastyczny i dzięki temu, że waży zaledwie 85 gramów już z bateriami, nie ciąży po prostu tutaj do przodu. Dlatego myślę, że dzięki temu dobrze się sprawdzi podczas przebieżek w terenie. Słuchajcie, nie będziemy rozwodzić się nad szczegółowymi danymi technicznymi, bo to wszystko możecie przeczytać sobie w karcie produktu. Ale o kilku istotnych rzeczach muszę wspomnieć. Latarka posiada trzy diody. Dioda główna, najmocniejsza, emitująca światło białe do oświetlenia na większe odległości. Dioda pomocnicza także o białym natężeniu światła, która jest bardziej rozproszona, nie ma dużego zasięgu, za to idealnie nadaje się do oświetlenia namiotu czy obozowiska. I dioda czerwona, która nie oślepia tak jak dwie poprzednie i bardzo dobrze sprawdzi się tutaj podczas czytania mapy. I teraz to, czego nie mają inne latarki konkurencyjnych marek, to możliwość płynnej regulacji zakresu świecenia dla każdej z diod. Wystarczy przytrzymać przycisk i dostosować natężenie światła do aktualnie potrzebnych preferencji.
A teraz bardzo istotny parametr ze względu na test, który zaraz będziemy wykonywać. Stopień wodoodporności IPX8. Oznacza to, że czołówkę można zanurzyć do głębokości 110 cm na czas do 30 minut i powinna wytrzymać. Ta latarka jest tak skonstruowana, że nawet jeśli woda dostanie się do obudowy, to będzie cały czas działać. Ważne, żeby później szybko ją wysuszyć. Słuchajcie, przystępujemy do pierwszego testu, testu na odporność na wodę. Mam tutaj taką taktyczną różową wstążkę. No wiem, co sobie pomyślicie, ale ważne, że jest wytrzymała. Przymocuję ją do latarki i wyrzucimy ją tutaj do zbiornika na około te 110 cm i zobaczymy, co się będzie działo. Gdzieś tak 1,10 m nawet, myślę, że z 1,20 m, 1,30 m. Zobaczymy. To co, zostawimy ją teraz na te 30 minut i zobaczymy, czy dalej będzie działać. O, tu ją przymocowuję, żeby mi nie spieprzyła. O, dobra. Słuchajcie, minęło chyba nawet więcej niż 30 minut. Wyciągamy, zobaczymy, czy latarka cały czas działa. Jest, super! Słuchajcie, latarka działa, wytrzymała. Sprawdzam, czy tutaj jest gdzieś woda. Pod tym szkiełkiem nie ma wody. Chyba może ewentualnie jest jeszcze tutaj, gdzie baterie. Teraz sprawdzimy. Tak, tutaj jest trochę wody. Woda się dostała, ale jak widać, latarka cały czas działa. Tak jak wcześniej wspominałem, latarkę należy w tym momencie wysuszyć, bo woda nigdy nie służy takiemu sprzętowi elektronicznemu. Także suszymy i działamy dalej. Ta czołówka przeznaczona jest m.in. dla wspinaczy czy grotołazów. Jura Krakowsko-Częstochowska to teren wprost wymarzony do tego typu aktywności, a my aktualnie znajdujemy się w okolicach Olsztyna. Ok, przechodzimy do crash testów. Zobaczmy, jak czołówka poradzi sobie z upadkiem na skały z 2 metrów. Ok, teraz pójdziemy o krok do przodu i zrzucimy ją z 5, nie wiem, 7 metrów bezpośrednio na skały. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi.
No słuchajcie, prawda jest taka, że latarka przeżyła upadek z 2 metrów, później z 7 metrów bezpośrednio na skały i oczywiście działa. Co prawda są jakieś ryski, tutaj takie delikatna ryska, tutaj delikatne też, tu jakieś obtarcia, no ale spadła na ostre skały, więc nie ma się co dziwić, ale najważniejsze, że wszystko działa, że nie ma żadnych pęknięć, także test przeszedł pozytywnie. Nasz hardkorowy test czołówki Black Diamond Spot 325 dobiegł końca. Latarka jest w jednym kawałku, jak widać działa, co jest oczywiście dobrą wiadomością. Jeśli filmik Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, bo niebawem kolejne testy sprzętu. Cześć!